Hej, witam Was w nowym vlogu na kanale. Mamy jedenastą pięćdziesiąt siedem. Ja idę na piętnastą do pracy i jeszcze postanowiłam sprzątać, bo nie chcecie widzieć, jak ta kuchnia wygląda. Tutaj już stawiłam zupę ogórkową. A w piekarniku robią się bułeczki, o Jezu. A tutaj Wam chcę się... O, jeszcze. O. A tu chcę Wam się pochwalić moimi tymi nowymi ściereczkami, które Wam pokazywałam. Już sobie wiszą teraz do grudnia, bo w grudniu będą, wiadomo, świąteczne i fajnie to wygląda. No a ogólnie to wygląda tak. I tutaj mam sztućce nowe, różowe, które będę właśnie zaraz myła. Mm. Wszystkie. Yy, tak, bo już one leżą, leżą i stwierdziliśmy, że muszą iść do użytku w końcu, a są bardzo ładne. Takie. A wywalać będziemy te. Takie mamy brzydkie już zjechane, biało-czarne. One idą do wywalenia, bo je też były po cztery, a takie szare jeszcze zostają. I Wam powiem, że nigdy więcej e, nie kupimy sztućcy z takimi właśnie plastikowymi końcówkami. Nie polecam, to jest masakra. E, ale te różowe dostaliśmy w prezencie, więc je włożymy teraz, a kolejne sztućce, jakie będziemy kupować, to jednolite, mm, a czy wiecie, bez tych plastikowych końcówek. No, także zrobiłam zupę ogórkową, będziemy zaraz jeść i sprzątać. Więc ściereczki Wam pokazałam, sztućce będziemy mieć ładne, nowe i właśnie będę tą szufladę tutaj naszą mm, wszystko wyciągnę i będę sprzątać. I może Wam coś właśnie ponagrywam w przyspieszeniu albo nie. Zobaczymy. Mm. Bo, bo jak nagrywam, to wiadomo, to więcej czasu zajmuje. A zobaczcie, jaką mam w ogóle ładną kartkę. O. Zapomniałam o niej, że w tamtym roku ona u mnie wisiała i sobie ją e, powiesiłam na lodówkę, bo no ładnie wygląda, jakoś mi szkoda e, wyrzucić. No. Także ja się biorę. Tutaj mamy tak.
Tutaj mamy tak i to jeszcze mam kawkę, resztę w moim kubeczku, żona wyśniona. Co prawda już tam prawie nic nie ma, na łyczka i ogarniamy ten cały Saigon. Wróciliśmy ze sklepu i zrobię Wam e, haul zakupowy, pokażę Wam, co kupiliśmy, ale tak wiecie, tak po prostu we vlogu dawno nie było takiego, także odwracam kamerkę i Wam pokazuję. W sumie nawet dużo tego nie ma, bo zakupy w Polsce były. I na razie wszystko mamy. Pierwsza rzecz to są te bułeczki, co Wam kiedyś już pokazywałam, z pieprzem. Są bardzo dobre, więc na jutro do pracy. E, tutaj sobie wzięłam dwie takie bułeczki maślane, które też bardzo lubię. I tu jakaś nowość, coś takiego a la pieróg z tzatziki w środku i wszystko jeszcze było ciepłe, także dobrą godzinkę sobie wybraliśmy. Później sobie wzięłam jakąś taką paczkę na wieczór, yy, chrupek, yy, ser i cebula, yy, maliny, dwa razy taki jogurt, mascarpone minus trzydzieści procent, jedno masło, dwa razy makaron spaghetti. W ogóle rozpadało się, przez to wszystko jest mokre. Jogurt grecki, całe opakowanie, dwie śmietanki, trzydziestki, banany. Dobrze, słuchajcie, ja się e, najadłam. Mm, teraz posprzątam resztę zakupów, bo prędzej e, nie dałam rady, póki tego, póki się nie najem w ogóle. Także teraz sobie pochowam resztę e, zakupów i biorę się za, na, za obiad. Dzisiaj na obiad mamy mm, chińskie mojej roboty i dalsza część porządków, e, bo mamy co robić. E, I co chciałam powiedzieć? Coś chciałam powiedzieć, oczywiście standardowo e, zapomniałam. Mm, niedziela wolna w końcu, słuchajcie. Za tydzień prawdopodobnie będziemy mieć e, cały weekend wolny, chociaż to jeszcze nie jest pewne, także ja nie zapeszam, ale e, póki co na sobotę nie potrzebują mm, do tej dodatkowej pracy. E, dadzą mi znać w środę. Dzisiaj jest niedziela, także trzymam szczerze, tak fajnie było sobie jeszcze dorobić, bo jakby my do końca października pracujemy i już w sumie czekam do końca października, więc fajnie było jeszcze sobie zarobić, ale już bym chciała posiedzieć w domu. Dzisiaj znowu mam niedzielę wolną, jakby trzecią z rzędu od maja, trzeci dzień wolny. Nie mówiąc, wiadomo, o urlopie, bo chodzi tutaj stricte w domu, żeby sobie móc coś porobić. Ale tak, pierwsza niedziela, jak Wam mówiłam, była wolna, to mm, robiłam imprezę taką po ślubie dla gości, którzy tutaj jakby stąd, więc nie odpoczęłam sobie. Drugą niedzielę wolną, słuchajcie, zabrałam sobie te paznokcie, co też Wam mówiłam, i mi się lakier ważył, czy cokolwiek tam się z tym działo. Yy, straciłam pół dnia, I byłam już taka zła, że no wiadomo, jak się robi paznokcie, to już wiem, że mam dzień z głowy. I dzisiaj jest trzecia niedziela i mam nadzieję, że produktywnie wykorzystam ten czas. Zamówiłam, słuchajcie, bardzo fajne paczki e, świąteczne rzeczy i będzie haul i słuchajcie, taki świąteczny. Nie wiem, czy on będzie w, na początku grudnia, albo znaczy w sensie, albo będzie koniec, e, list-, nie, w listopadzie chyba nie. Nie wiem, będzie haul, albo po prostu już we vlogmas jakoś w tych pierwszych dniach pokażę Wam to, co kupiłam. I kupiłam też dwie szafki i to na pewno będziecie widzieć we vlogu. Z jednej szafki jestem tak zadowolona. Trochę bym chciała zrobić w niej metamorfozę, Kuba mi nie każe, ale zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, więc są paczki zamówione i już korci mnie, żeby zamówić kolejną. <sighs> No, chowam to. Aha, i w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że znowu weszłam w, stat- w statystyki, jak już jesteśmy przy tym. Tak stoję z tymi bułkami. Ja tutaj odłożę. Mm, mm, mm. I zobaczcie. Prawie połowa to jest ludzi yy, bez subskrypcji. Jeżeli mnie oglądacie, to kliknijcie SUBSKRYBUJ, ten szary, yy, szary przycisk. Dla Was to jest chwila, a dla mnie to będzie motywujące, bo skoro mnie oglądacie, to kliknijcie, bo jest czterdzieści pięć procent widzów bez subskrypcji, czyli to jest prawie połowa. A będzie fajnie, jeżeli klikniecie i będziecie po prostu dostawać powiadomienia o nowych filmach. A słuchajcie, zbliża się Vlogmas i to będzie dla mnie jeszcze większa motywacja, żeby nagrywać i mój taki właśnie coroczny taki plan to żeby jest, żeby nagrać więcej vlogmasów. E, nigdy nie udało mi się zrobić takiego vlogmasa dwadzieścia cztery czy tam dwadzieścia pięć dni, jak to niektórzy robią, ale co roku właśnie mam tak, że e, chcę albo przebić więcej niż na przykład rok temu, albo chociaż tyle samo. I na razie powiem Wam, że udawało mi się nagrać tyle samo, ale może kto wie, jak będę mieć większą motywację, będzie Was wie-, jeszcze więcej, to będzie mm, więcej tych vlogmasów. Także subskrybujcie, będzie mi bardzo miło. No bo szkoda, jeżeli mnie oglądacie, to, to, to fajnie, jak subskrybujecie. Dobra, idę robić obiad i mate-, bateria standardowo miga, chowam to i biorę się za chowanie zakupów.
Słuchajcie, obiad zrobiony i zabieram się za porządki w kosmetykach, tak jak mówię, w końcu niedziela wolna. Chcę dużo e, zrobić. E, że cała półka tutaj, tutaj i tutaj. Także ja to ogarniam. Jeszcze mamy tutaj bałagan, jakieś kosmetyki, w ogóle to co do łazienki, to do łazienki, o, temperówka. No syf, mm, syf totalny. Dobrze, słuchajcie, ja sobie zdałam sprawę, że wam niby miałam nagrać efekty przed i po i wam nic nie nagrałam z tych porządków. Tak samo z tej kuchni nie było i z tej toaletki też wam nic nie, nie pokazałam, ale powiem wam, że no porządki mnie wchłonęły i chciałam, jak wiadomo, jak najwięcej zrobić. Później z jednego przyszłam do drugiego, później w kuchni znowu zrobił się bałagan, bo coś tam robiliśmy i tak dalej, i tak dalej, więc wam nie pokazałam, ale no także ja chciałam już zakończyć tego vloga. Także się żegnam, papa, i do kolejnego filmu.